Dzień dobry, witam Cię w 12. odcinku Ziołowej Apteki Kobiety. Cieszę się, że jesteś tutaj ze mną i zapraszam Cię do naszej wspólnej przygody, w której poznamy zioła z zupełnie innego punktu widzenia niż są one przedstawiane w internecie. Pragnę przypomnieć, że właśnie od 8. odcinka Ziołowej Apteki Kobiety wszystkie zioła omawiam z punktu widzenia medycyny Zachodu, ajurwedy i tradycyjnej medycyny chińskiej. A to sprawia, że jest naprawdę, naprawdę bardzo ciekawie. Dziś w roli głównej tymianek i jego substancja czynna zwana tymolem. Moi drodzy, poszerzajmy świadomość ludzi razem. A a propos razem, zostań ze mną na dłużej, subskrybując mój kanał. Odcinek 12. Tymianek. Thymus vulgaris. Z punktu widzenia medycyny Zachodu, ajurwedy i tradycyjnej medycyny chińskiej, ale póki co lecimy. Tymianek pospolity, Thymus vulgaris. Rodzina jasnotowate, Lamiaceae, dawniej nazywana wargowate, Labiaceae. Synonimy: tymianek właściwy, macierzanka, macierzanka tymianek, włoska macierzanka, cząberek, dzięcielina. Dzięcielica, przepraszam, dzięcielica. I tutaj pragnę zwrócić uwagę na to, aby nie mylić tymianku z macierzanką, która jest odrębnym zielem, mającym inne właściwości. O macierzance nakręcę film, myślę, że w 14. odcinku Ziołowej Apteki Kobiety, ponieważ kolejny odcinek, który będę chciała Wam przedstawić, będzie o gorczycy. Tymianek to krzewinka o rozgałęzionych, drobnych, dołem drewniejących łodygach wysokości do 40 cm. Liście ma drobne, równo wąsko-lancetowate, niekiedy eliptyczne, zielone, od spodu kutnerowato owłosione, szaro-zielone. Kwiaty drobne, różowo-fioletowe, zebrane na szczytach pędów w główkowate kwiatostany. Kwitnie od czerwca do lipca. Owocem jest drobna, czarnobrunatna, okrągława niełupka.
Cała roślina odznacza się swoistym, przyjemnym, tymolowym zapachem. Tymianek pochodzi z zachodniej części obszaru śródziemnomorskiego. Obecnie uprawiany jest w wielu krajach Europy i Ameryki, a także w Polsce. Uprawa i pozyskiwanie surowca. Surowcem zielarskim jest ziele tymianku, Thymi herba, pozyskiwane w całości z upraw. W lecznictwie wykorzystywany jest też otrzymywany z ziela olejek tymiankowy, Thymi oleum. Tymianek jest ważną rośliną zielarską. Na jednej plantacji może być użytkowany przez kilka lat. Podstawowym sposobem zakładania plantacji tymianku jest wysiew nasion wprost do gruntu. Inne sposoby rozmnażania, jak na przykład z rozsady lub z sadzonek zielnych czy z półzdrewniałych, obecnie są bardzo rzadko stosowane. Tymianek wymaga gleby wilgotnej, przepuszczalnej, zasobnej w wapń. Można uprawiać go w drugim roku po oborniku, po rzepaku lub po roślinach okopkowych. Nasiona wysiewa się wprost do gruntu w kwietniu, w rzędy co 40 cm, w ilości 4 do 5 kg na hektar na głębokości od 0,5 do 1 cm. Podstawowym zabiegiem agrotechnicznym po wzejściu roślin jest staranne odchwaszczenie roślin, bardzo ważne w początkowym okresie wzrostu. Ziele tymianku ścina się na początku kwitnienia ręcznie sekatorami lub kosiarką na wysokości kilku centymetrów nad ziemią, uważając, żeby nie ściąć ziela za nisko. W pierwszym roku uprawy uzyskuje się tylko jeden zbiór ziela, w latach następnych dwa. Pierwszy pokos ścina się przed pełnią kwitnienia, a drugi pod koniec sierpnia, nie później jednak niż w pierwszej dekadzie września. W celu ochrony roślin przed mrozami stosuje się płytkie przedzimowe obredlanie lub przykrywanie wyparkami lub słomiastym materiałem. Ziele tymianku po ścięciu przenosi się do suszarni naturalnej i rozkłada cienką warstwą W miejscu zacienionym i przewiewnym. Zebrane w odpowiednim czasie i prawidłowo wysuszone ziele powinno zachować naturalną szarozieloną barwę i intensywny zapach oraz gorzkawy, palący smak. Nie może zawierać zdrewniałych i bezlistnych łodyg. Substancje lecznicze. Podstawowe substancje czynne. Ziele tymianku zawiera olejki eteryczne, flawonoidy, garbniki, fenolokwasy, triterpenty, gorycze, saponiny, witaminy B i C, cukry i sole mineralne ze znaczną ilością litu i glinu. Działanie i zastosowanie. Tymianek był znany jako roślina lecznicza i przyprawowa już w starożytności. Łacińska nazwa thymus pochodzi od greckiego słowa tymon, oznaczającego odwagę. Dla nabrania tężyzny rzymscy żołnierze kąpali się w naparach z ziela tymianku. Zalecano go przy przeziębieniach, stosowano też jako przyprawę. W Egipcie ziela tymianku używano do balsamowania zwłok. Grecy stosowali tymianek jako roślinę leczniczą. Hipokrates uważał tymianek za lek moczopędny. Pisali o nim Teofrast, Dioskurides i Galen. Zalecała go również święta Hildegarda. Jest o nim mowa w zielniku Syreniusza. Przy omawianiu roślin w Polsce rzadziej uprawianych. Do środkowej Europy i Anglii dotarł około XI wieku. W Polsce jest uprawiany od XIV wieku. Tymianek działa wykrztuśnie, przeciwbakteryjnie, rozkurczowo, przeciwzapalnie, napotnie, uspokajająco, reguluje trawienie, działa również wzmacniająco, ściągająco, tonizująco i gojąco na rany.
Szanowni Państwo, a teraz czas na opis tego wspaniałego ziela z punktu widzenia medycyny Zachodu i tego, co mówi mój wspaniały leksykon zielarski. Ziele tymianku. Działanie z punktu widzenia medycyny Zachodu. Surowiec aromatyczny, pobudzający czynność gruczołów wydzielania zewnętrznego, pobudzające wydzielanie i pracę żołądka, wykrztuśnie, przeciwzapalnie, ściągająco, przeciwpierwotniakowo, przeciwbakteryjnie, przeciwgrzybiczo. Wskazania: niestrawność, robaczyce przewodu pokarmowego, giradioza, zapalenie, rany lub owrzodzenia jamy ustnej, również angina, chrypka, osłabienie i utrata głosu, kaszel, zapalenie oskrzeli, zapalenie płuc, ropień płuc, infekcje dróg moczowych. Miejscowo można użyć w celu leczenia grzybicy skóry, ran i skaleczeń, w przypadku świądu skóry, oparzenia termiczne, odleżyny, owrzodzenia odleżynowe, łojotok, łojotokowe zapalenie skóry, nadmierna potliwość stóp, kaszel, infekcje jamy ustnej i gardła. Surowiec można stosować u dzieci po konsultacji z lekarzem. Szanowni Państwo, a teraz tymianek z punktu widzenia ajurwedy, ale ajurweda jako tako nie rozpatruje właściwości leczniczych tymianku, rozpatruje za to właściwości lecznicze substancji czynnej tymianku, czyli tymolu. Więc to, co w chwili obecnej będzie omawiane, to właściwości lecznicze tymolu. Tymol jest stosowany w medycynie Zachodu oraz w ajurwedzie. Właściwości według ajurwedy. Dosza kapha minus, pita plus, vata minus. Rasa ostry, gorzki. Guna lekki, suchy, ostry.
Wirja rozgrzewający, wipaka ostry. Działanie wykrztuśne, przeciwbakteryjne, przeciwgrzybicze, przeciwrobacze. Działanie według Ajurwedy. Odtruwające, pobudzające trawienie, wzmacniające agni, łagodzące bóle, ułatwiające zejście wata w dół, łagodzące wzdęcia i kolki, stymulujące i pobudzające, redukujące ilość śluzu, wzmacniające procesy trawienia, odchudzające, zmniejszające ilość tkanki tłuszczowej. Wskazania. Kaszel produktywny, robaczyce przewodu pokarmowego, lamblioza, bąblowica. Miejscowo na grzybicę skóry, kandydozę jamy ustnej czy anginę oraz afty. Wskazania według Ajurwedy. Ostry ból zębów, wymioty, awersja do jedzenia, brak apetytu, hemoroidy, ostre zapalenie spowodowane nagromadzeniem produktów przemiany materii, zaparcia na tle nerwowym oraz niewłaściwego trybu życia, jak stres, przejadanie się, zła żywność. A więc, szanowni Państwo, no, przejadanie się to jest takie bardzo delikatne określenie tego, że ludzie żrą ponad miarę. A tutaj to zioło jest w stanie nam nieco pomóc właśnie, aby usunąć jakby skutki tego niewłaściwego trybu życia. Innym zielem, które już omawiałam, które również ma takie właściwości, jest kolendra siewna, a więc odsyłam Was do filmu, w którym tą kolendrę siewną omawiam. Dobrze. Dalej. Niestrawność, bóle brzucha wskazujące na chorobę żołądka, robaczyce przewodu pokarmowego, hemoroidy suche. I tutaj, kiedy mamy pobudzenie wata, znużenie, ospałość, zaburzenia w oddawaniu moczu, częstomocz z bólem, pieczeniem, czasem z krwią. Silny ból stawów, czasem z obrzękiem, któremu nie towarzyszy proces zapalny. Silny ból głowy, choroby skóry, choroby błon śluzowych.
To by było na tyle z punktu widzenia ajurwedy. Szanowni Państwo, my tutaj nie mamy opisu który mówiłby nam o tym, co na to medycyna chińska. Wygląda na to, że oni tej substancji nie stosują u siebie, jednak często te właściwości ziół są po prostu zbieżne z tym, co mówi nam Ajurweda. A więc, Szanowni Państwo, mamy tutaj do czynienia z kolejnym zielem, które cofa nam skutki naszego niewłaściwego trybu życia. Pamiętajcie o tym, że tymianek warto dodawać do różnego rodzaju potraw, zwłaszcza do ryby, ale nie tylko, właśnie ze względu na to, że ma on właściwości odtruwające, pobudzające trawienie, a więc to jest dla nas tak naprawdę bardzo, bardzo ważne. A biorąc pod uwagę to, co obserwuję, dorabiając sobie pracą w sklepie, sposób, w jaki ludzie się odżywiają, jest po prostu skandaliczny. Nic więc dziwnego, że przychodnie są pełne chorych ludzi, ludzi, którzy oddają swoje zdrowie i życie w ręce innych ludzi, którzy czerpią zyski właśnie z ich chorób. A więc nie dziwi mnie również to, że ludzie ci nie chcą przejąć odpowiedzialności za swoje zdrowie i twierdzą, że jedzenie nie ma absolutnie żadnego wpływu na ich stan zdrowia. Ci sami ludzie bez umiaru chleją napoje energetyczne, żrą chipsy, batoniki i różnego rodzaju, nazwijmy to produkty spożywcze, które doprowadzają ich zdrowie do całkowitej destrukcji. Sytuacja jest o tyle kuriozalna, że ostatnio jedna pani przyszła do sklepu i mówi do jednej z ekspedientek, że kupując wino, czy dwa wina, nie zwróciłam uwagi, że to jest jej ostatni dzień, kiedy ona się może napić, w cudzysłowie nachlać, albo może napierdolić, bo od jutra zacznie brać już tak silne leki przepisane jej przez alergologa, że albo umrze, albo te leki postawią ją na nogi. A więc domniemam, że leki, które dostała, są po prostu lekami kortykosteroidowymi, bardzo silnymi, no bo przecież jeśli ktoś nie zwraca uwagi na to, co je, to jedyna możliwość, aby po prostu organizm przestał, w cudzysłowie, atakować sam siebie, to wprowadzenie tego organizmu po prostu w stan sedacji i bardzo dużego stresu, tak? Obejrzyjcie również moje filmy na temat kortykosteroidów, które już nagrywałam, które są już na moim kanale. Jeśli nie zapomnę, to Wam je podlinkuję. Kortykosteroidy nie robią nic innego, jak tylko wprowadzają organizm w stan przewlekłego, permanentnego stresu. Sprawiają, że organizm wydziela ogromne ilości kortyzolu oraz adrenaliny, a więc ludzie, którzy są świadomi, mądrzy, inteligentni, wiedzą, że organizm, który jest poddany stresowi, nie jest w stanie się regenerować i nie jest w stanie przeprowadzać żadnych funkcji naprawczych. A więc oczywiste jest to, że pani nie będzie miała objawów chorobowych, ale czy ona będzie zdrowa? Naturalnie, że zdrowa nie będzie i nie będzie to miało nic wspólnego ze zdrowieniem organizmu. Więc, szanowni Państwo, jedyna droga do zdrowia to jest przejęcie kontroli właśnie nad tym zdrowiem. Bo jeśli oddajecie swoje zdrowie w ręce innych, to możecie być pewni, że ci inni zrobią wszystko, aby napchać sobie portfel waszą niewiedzą i głupotą. No tak to po prostu trzeba nazwać. No nazywajmy rzeczy po imieniu, tak? Jak ktoś jest głupi, to można na nim bardzo łatwo zarobić, tak? To, co jest dla mnie naprawdę bardzo takie uderzające, to to, że im więcej ludzie mają pieniędzy, tym bardziej wydają się być właśnie głupi. I nie spodziewałam się, że rzeczywiście w taki sposób funkcjonuje ten świat. Niemniej jednak, no, z jakiegoś powodu dzieją się te wszystkie rzeczy, z jakiegoś powodu w naszym kraju ludzie jeszcze się nie obudzili. Z jakiegoś powodu aż 50% ludzi, czy ponad 50% ludzi jednak poddało się szczepieniom, więc tu nie ma co komentować, można tylko przyjąć fakty i wierzyć w to, że jednak ludzie się obudzą. I za to będę trzymać kciuki. Dziękuję Wam bardzo za uwagę i do zobaczenia w kolejnych filmach.